BarmanRysiek, król nalewaka i szaleństwa. Jakby ktoś wrzucił disco-polo, drum'n'bass i cyrk na kwasie do jednego blendera i nacisnął turbo. Uwaga, uwaga! Lokal otwarty do odwołania! Jak się przewrócicie, to podłoga jest z gąbki! A jak się zesracie ze śmiechu, to toaleta gra hymn narodowy!
Wchodzę za ladę w stringach, w panterkę i w kasku spawalniczym. Na głowie mam kran od piwa, zamiast czapki kapie mi prosto do gęby. Klient mówi, poproszę whisky z kolą, ja mu nie ma coli, jest kiszonka z ogórków i dżem z czarnej porzeczki. Leję do szklanki wódkę, syrop na kaszel, płyn do mycia naczyń i kropelkę benzyny. Mówię, to drink, silnik V8 po tuningu odpala za pierwszym razem, gość wypił, zapalił się mu wąs. Ugasiłem go piwem prosto z dystrybutora, teraz ma brodę jak smerf i nazywa mnie tato. Jestem barman pojebany, shaker mi lata po suficie. Jak coś mieszam, to nawet muchy zakładają okulary przeciwsłoneczne. Jestem barman pojebany, nalewam do pełna i jeszcze na głowę. Jak ktoś powie już nie piję, to mu wlewam za kołnierz. To na pamiątkę! Robię szoty, pierdnięcie smoka, wódka, tabasco i napój miętowy z bąbelkami po jednym goście puszczają takie bąki, że wentylacja idzie w pizdu. Raz babcia przyszła na wódeczkę z sokiem, dostała babunię na rollercoasterze, wódka, Red Bull i proszek do prania. Wypiła i zaczęła tańczyć na stole striptease w moherowym berecie. Ochrona chciała ją ściągnąć, a ona im spokojnie, chłopcy, ja tu rządzę od lat 40. Następnego dnia wróciła z wnukiem i powiedziała:
To samo, ale podwójne!
Mam blender, który nazywam helikopter. Wrzucam do niego wszystko, wódkę, loda, parówki kiszone i baterie. Miksuję na pełnej, aż wybucha tęcza i disco kula wyleci przez okno. Podaję w wazonie po kwiatach drink kwiat paproci po rozwodzie. Gość pyta, co to jest zielone i pływa. Ja to ogórek, który nie zdąży uciec. Raz klient zasnął na barze. Pomalowałem mu paznokcie na różowo, założyłem perukę i zrobiłem mu zdjęcie z napisem panna młoda 20 parę. Rano się obudził i powiedział, kurwa, znowu się ożeniłem. O 3:00 w nocy włączam syrenę strażacką, zamiast muzyki wszyscy skaczą, a ja leję wódkę prosto z gaśnicy. Kto złapie strumień w gardło, ma darmowego szota. Raz przyszedł ksiądz po mszy. Dałem mu spowiedź, płynie wódka czysta z kropelką wody święconej. Wypił i zaczął śpiewać barka na stole w samych gaciach. Potem udzielił nam wszystkim rozgrzeszenia i zamówił kolejkę. Jestem barman pojebany, lokal płonie, a ja tańczę. Jak coś się wyleje, to mówię, to specjalny parkiet antypoślizgowy. Jestem barman pojebany, Zamykam o nigdy, jak ktoś chce wyjść, to mu przyklejam buty do podłogi syropem klonowym. Na zdrowie, kurwa mać! I jeszcze raz na zdrowie.
Jak kiedyś umrę, to proszę mnie pochować za ladą z otwieraczem w jednej ręce i z gaśnicą wódki w drugiej.
A na nagrobku napisać: wrócił po dokładkę.